Ok, mamy tutaj serię trochę nieudanych przedmiotów. Tutaj wyszedł z pieca taki talerzyk, właściwie podstawka na rośliny. I trochę za bardzo się wygięła. Prawdopodobnie po pierwsze postawiłam ją na nowej półce. Może to miało jakiś wpływ, może ta półka jeszcze potrzebowała sobie popracować, zanim zostanie użyta. A po drugie, być może ta tutaj podstawka jest za cienka. No nie wiem, będę sprawdzać. W każdym razie troszeczkę się powyginała w piecu. Kolejna rzecz, trochę niespodziewana, to <laughs> osłonka, która przez przypadek się skleiła z tym tutaj oto separatorem do pieca, od półki pieca. No i właśnie taki miałam inside joke, że wreszcie nauczyłam się nakładać dobrze to szkliwo, bo ono jest troszkę problematyczne, dla mnie przynajmniej. I jak już się nauczyłam, to żeby nie było za pięknie, to wydarzyło się coś takiego.